Cześć. Myślę, że imię nie jest ważne. Mam obecnie 19 lat, chodzę do technikum, mam wspaniałych przyjaciół oraz uroczego i przystojnego chłopaka. Moja historia nie będzie jednak o tym. Wszystko zaczęło się, gdy miałam 9 lat, może 10. Wtedy zmarła mi mama. Ja i tata bardzo to przeżywaliśmy. On pozbierał się dopiero po roku. Oczywiście z pomocą alkoholu i narkotyków. Był przez to bardzo agresywny. Czasem bił mnie, rzucał różnymi rzeczami, wyzywał. Przez 3 lata dochodził do normalnego stanu, coraz rzadziej pił, starał się nie wybuchać z byle powodu. Zaczął nawet elegancko się ubierać, gdy gdzieś wychodził. Niedługo potem do naszego domu zaczął przychodzić jakiś facet. Miał na imię Mariusz. Tata miał z nim bardzo dobre relacje. Często oglądali razem mecze, rozmawiali i wychodzili razem na miasto. Zachowywali się jak dobrzy przyjaciele. Oczywiście nie przeszkadzało mi to. Pewnego dnia, gdy mój tata się kąpał, do niego wszedł Mariusz. Oczywiście nie wiedział, że jestem w pobliżu. Bardzo się zdziwiłam. Po chwili namysłu wszystko stało się jasne. Mój tata był gejem. Nie wiedziałam, co mam o tym myśleć. Czy moja teoria była słuszna? Czy powiedzieć tacie o moich podejrzeniach? Nic mu jednak nie powiedziałam. Nie chciałam go bardziej dołować i przy okazji siebie, gdy będzie próbował mi to wytłumaczyć. Po około miesiącu zobaczyłam coś, o czym chyba nigdy nie zapomnę. Późno w nocy wstałam do toalety, idąc przez korytarz zauważyłam, że drzwi od sypialni taty są lekko uchylone. Z czystej ciekawości zajrzałam do środka. To była najgorsza rzecz, jaką kiedykolwiek zrobiłam. Zobaczyłam, jak tata i Mariusz robią tak, wiecie co. Na całe szczęście mnie nie zauważyli. Po tym zdarzeniu długo nie mogłam zasnąć. W wieku 18 lat wyprowadziłam się. Teraz mieszkam ze swoim chłopakiem. Po tylu latach nadal nie mogę zapomnieć o tych zdarzeniach i niestety jeszcze przez długi czas nie będę mogła zapomnieć. Zapytacie mnie, co z moim ojcem. Tata ma się nieźle. Czasem dzwonię do niego, by spytać, jak się czuje. O tym, co zobaczyłam, nigdy mu nie powiedziałam. Dziękujemy za wysłuchanie tego wyznania. Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału oraz wysłuchania pozostałych wyznań.